Też nie lubię pokronek. Już, już się pobudziły troszkę.
Tak.
Ja jestem tutaj w tym y, chrupki górki. Chrupki?
No, dlaczego zdradziłeś miejscową?
Chrupki.
Teraz
Chrupki powiedziałem.
każdy go złodziej trafi do chaty.
Chrupki.
Wpiszcie sobie w internecie chrupki górki.
A, rób.
Chrupki. Takie ma gołębie. Czekaj, jak to się używa to?
To, za, to zaspawane jest.
Przyspawo, zobacz, pa, jakie tu zrobi ty.
To źle zrobione, nie w tą stronę się odkręca.
Tutaj. Byśmy wypuścili. Jest perłowy, panie.
Ja kłódkę też.
Jest, ona taki ma średnio, średnio kremowy.
Dzieciaki latają tego, żeby mi krzywaty nawet nie
Średnio kremowy.
Średnio kremowy, tak.
włożył.
A nie, że...
Zrobię te siatki takie, że tych gołębi nie widać przez te siatki.
To nie, no tylko.
No dzisiaj taki fajny i trochę z wystawy, i trochę z, z gołębnika. Wysprzątał, zobaczcie.
No nie widać na filmie.
No to jasne, takie lepsze, gorsze. Te gorsze.
Właściciel mówi, że są sa, same lepsze.
Same, same asy.
No. Laleczki.
To ile teraz, panie, masz tego?
sto siedemdziesiąt parę.
sto siedemdziesiąt par.
sto siedemdziesiąt pięć.
E. sto siedemdziesiąt pięć. O, wyszwance ma. O. Nie masz korenia tego?
Kogo? Jasnego dwa.
Szwanca.
Tak gdzieś widziałem jedno.
A nie wiem, przecież patrz.
Miał iść do brata, ale mówi, że nie.
A co to jest tam za jakaś reklama? Ma... Jakiś gołąb jest tam na tym?
To jest reklama preparatów dla gołębi. Ale ja nie dostałem finansowania za to, więc nie reklamowałem.
O, proszę. <laughs> Więc nie nagrywać.
Tam masz.
No i dobra, no co? Nic nie chodzi tak jak umie. Ale u mnie dzisiaj będą chodziły, bo to teplerka taka, dostałem taką teplerkę yy, masłową.
No u mnie by rozsiedziały.
Co?
Ten.
U mnie by rozsiedziały to co.
Oczywiście.
Pewnie ktoś się pozbył, bo nie chciała mu latać.
Pewnie tak. I wyszwanca czarnego też. Ty, ten pocztowy to młody jakiś jest?
No młody, chcesz?
Tak.
Chcesz go?
No jasne.
Kur. To już jest twój. To samiczka będzie.
Samiczka, a taka mi potrzebna. Pa, jaka lotna.
I fest.
Ona wie, że ona pojedzie tam.
Przy, to ja ci też dam jedną.
I czajki ma, patrz. To te z wystawy kupił. Pieniędzy napłacił, ale no co, no to. Ładne, ładne ma gołąbki. Fajnie, fajnie, wesoło jest.
Wygolona, ale tak to.
My koło, my koło minu tak kiedyś żeśmy taką puchę atrafili, że rozebrał stary i postawił z klinkieru.
A idzie do następnego. On wszystkich musi, kurde.
Tylko oni mieli dużo psów strasznie i trzymali te psy w domu. I stary mój po
Huberta ruszamy, jedenasta czterdzieści dwa, za godzinę będę gdzieś w domu. No śmiesznie, fajnie pogadaliśmy sobie tutaj z Krzysztofem. Od gołębie Krzysztofa wprost. E, polecam ten kanał, naprawdę w porządku chłopak, wiadomo jak się nagrywa i się coś gada, fajnie, fajnie. Właśnie wyjeżdża. Tyle. Dzisiaj święto. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.
dwunasta czterdzieści trzy. No kawał drogi od tego Huberta, jeździ się takimi dziurami, ale się dojechało. Może jeszcze coś poganiam? Zobaczymy. Dwa się przywiozło od Krzysztofa. Od razu w ogon. Najpierw dzieci nakarmić, a potem, potem pogonić. Wypuściłem je. Niech sobie troszkę polatają, pożerują. Bo ja powiem wam, że tak jak z pocztowymi. Jak je od razu wypuszczę i w górę, to potem nie ma żerowania. Nie chcą żerować. Boją się. Boicie się. Gdzie jest toplerka? Toplerka, bo tak mówi na nią. Wyszwanc jest. Wyszwanc jak zostanie, tą plamę ma taką muchę. Ale Krzysztof zawsze mi, zawsze mi coś tam przywiezie. Ja tak w ogóle nawet nie myślę, żeby coś mu dać. A on mi zawsze coś... O, samiec będzie, zobaczcie. Mówi, że mu się z blajwinerką parzy, mi oddał. A jakby ją z, tą, z tym koroniatym, z tą koroniatą moją sparzył, to bym już samca nie musiał szukać. A toplerka? Gdzie jest toplerka? Widzicie toplerkę? Bo ja jej nie widzę. Może wyleciała na zewnątrz już. Zobaczymy. Jest, tutaj na zewnątrz. Żeby nie te e, takie kapciuszki, to by był fajny, fajna para z tym deresiem. E, poszła w górę, co nie, teraz te gołębie to się boją, to, to wszystko jest. Gdzie wypuścisz, tam lata, taka jest prawda. Kolor to już inaczej, jak wyskoczył, to wam powiem, tu tańczył nad tym dachem. O, toplerka poszła w górę, chodźcie. Słuchajcie, to jest zima. Gołąb się budy trzyma. Ale wyszwancek zaraz. <laughs> Może ich dzisiaj nie będę ganiał. Podobają mi się, lekkie są. Chodź ta. Jest łowca. Ole się zbiera, pa. Nie, chyba nie w mojej gołębie. Poszedł. Wyszwanc szuka miejsca. Toplerka też. Musicie dzisiaj się przelecieć kawałek. Lecimy. Posiedziały. Karol ganiał. Jastrząb nie walił. Także wszystkie poszły. Zobaczcie, wielki łeb nie ma chęci. On na tym ostatnim piórku, także daję mu szansę. Oj, nie wiem, czy się wyszwanc utrzyma. Nie!
Wyszwanca widać w gołębiach. Toplerka nie widać. Na Marcina kierunek zmieniły całkiem na Marcina. A Marcin nie gania. Dostałem komentarz od Marcina. Od Marcina, ale nie tego Marcina, tylko tam subskrybenta, czy... Oj, wyszwanc nie, został tu z tymi. Z tymi. E, czy nie szkoda mi? Czy nie żałuję, że Marcina już nie ma? Nie. <laughs> Prosto. Nie. Nie daję rady z nimi, bo one takie jakieś małe kółka robią, jak nigdy. Chociaż chodzi, chodzi. Ale widać go, zobaczcie. Widzicie? Małe kółeczka robią. A, jest sąsiad za plecami, zobaczcie. Czekał na mnie. Dariusz, pozdrawiam. Idą na mnie pewnie. Albo na Karola. Bo Karol... A, tak, tak, na Karola. Zobaczcie. Z Karolem dość ścinek widzę. Całkiem inny kierunek mają. Bo chodzą na, na inne skrzydło. Jego chodzą tak, a moje tak. Ty wielki łbie? Na wystawie były żałobniki, a ty jesteś... Ach, jaki jesteś. Dzisiaj Darka pięknie poszła. O, Karola są tu, zobaczcie. A Darka? U, Darka dzisiaj ładnie. Taki dziwny kierunek. Tam, tam raczej to one nie mają kierunku. Rzadkość. Tam daleko. Idzie powolniak. Zobaczcie, jak wiewióra wynosi orzech. Trzy wiewióry były dzisiaj. Ładnie moje zaczną tańczyć też. O, wyszwanc klepak. Dlatego wyszwanców nie lubię. Już odskoczył. Już odskoczył, już jego minuty są policzone. Idzie do Darka sam.
On nie będzie umie latał. Poszedł. Bogdan by ruszył, parknął, to już by było po wyszwancu. Toplerka chodzi. Oj, wyszwanc do igły wali. Bo u igły zawsze są wypuszczone. Szuka nowego domu. A on tam między drzewami lata, widać go jeszcze, chyba widać go troszkę. Tu, tu, tu. Igły tam się. Igła parknie blajwinerem i usiądzie. W życiu zaraz Darka przyjdą do siadania i on tędy się przesunie i Darek go złapie. O nie, tu jest, zobaczcie, te moje tu jakoś się odbiły. Idzie do Darka. Ty no patrz, że on jakoś... Kto? Ja dopiero przyjechałem. Idą dach. No wyszła spać. Jak przyjdzie, to będzie lato może. A jak nie przyjdzie, moje schodzą, Darka schodzą. Może po... opamięta się. Do Buda! <laughs> Patrz, że wpadł, wpadł, wpadł. Zobacz, Krzysztof wpadł wyszwanc. Może po lata. Może zostanie. Może jeden dzień będzie dłużej. Puściłem. Tak, bo tam trzeba być wcześniej. Patrz, ta, ta plerka ucieka po dachu. Wie, że nie jest u siebie. Patrz, że wyszwanc się ostał. Kurde. No jak pięknie usiadły, patrzaj. No pięknie, kurde. Jakimś cudem, kurde, chyba wyszwanc wrócił. <laughs> Mało brakowało, już tam był nad igłą. Nic się nie ruszyło u igły, dlatego może wrócił. A toplerka to takie gołębie małe, zdrowe. Jest! Siedzi, idę siatkę zamknę. Nie chcą wejść. O. Toplerka została i wyszwanc na gołębniku. Nauczą się, to wejdą. Raz wejdą, może zostaną, ale wyszwancowi kariery u mnie nie wróżę. To fart taki, że akurat tutaj jakoś się przetegocił, prze, przeleciał i, i po prostu jest. Tak to igła by tam ruszył blajwinerem, tak jak mówię, to by zginął. I igła by go chował, by miał bardzo znanego gołębia A się patrzycie. Dobra, kończę. Dzisiaj może nawet będą trzy filmy. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.